No i proszę Państwa, pojedynek, który na papierze wydaje się, że ma swojego faworyta. Adam Szczepkowski, niebieski narożnik, rolnik i kierowca tira z Nidzicy. Natomiast jego rywal Marek Sobota e, to jest, e, proszę Państwa, e, trener personalny. Trzy i pół roku trenuje boks, interesuje się siłownią i dietetyką. No i co jest tutaj kluczowe? Trzy i pół roku trenuje boks, natomiast e, jego rywal Adam Szczepkowski trenuje boks od roku, więc kto wie, czy ta różnica, jeśli chodzi o ten staż na sali treningowej, nie będzie tutaj kluczowa. Być może, ale być może nie. Natomiast jeśli chodzi o wiek, to obaj zawodnicy są e, młodzi, tutaj dwadzieścia cztery lata Szczepkowski, dwadzieścia siedem lat Sobota.
Ring wolny, runda pierwsza.
No i myślę, że e, tutaj absolutnie powinniśmy być spokojni, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o kondycję. No i zobaczymy, jak będzie miało właśnie przełożenie to, o czym mówiłem, czyli te trzy i pół roku treningów Soboty, no i ten rok treningów Szczepkowskiego, chociaż widzimy, że Szczepkowski przez ten rok nauczył się e, chyba sporo, bo te pierwsze przyruchy bokserskie pokazują, że zna to rzemiosło. Ładnie próbuje boksować przez, przy, na ugiętych nogach, przez wydłużone ciosy na korpus, przednią ręką, prawy prosty na górę, też taki bity ładnie. No i proszę, złapał teraz Sobotę takim wydłużonym lewym. No, dobry pojedynek jak na razie. Yy, może to być najlepszy pojedynek yy, od strony takiej, powiedziałbym, yy, technicznej z tych wszystkich, które mieliśmy. Ale to są oczywiście pierwsze fragmenty. To nie, nie mieliśmy tutaj jakiegoś e, szalonego, huraganowego ataku. Nie mieliśmy tutaj też, e, nie mieliśmy też tutaj jakiegoś e, przestoju. Natomiast widzimy, taka jest permanentna, ciągła, ciągła praca, szukanie dobrego dystansu, e, próba gdzieś szachowania rywala, a więc to taki no, dobry boks, powiedziałbym, w dobrym, w dobrym wykonaniu. Myślę, że gdybyśmy taki boks pokazali na innej gali, a nie na białych kołnierzykach, to absolutnie by się to mogło obronić. O, widzimy dobry teraz fragment yy, walki. Oj, proszę, w tym yy, zwarciu wykorzystał ten moment, yy, zanim yy, była komenda yy, Szczepkowski, uderzył kilka ciosów na korpus. No powiem szczerze, że jak na rok treningów, to Szczepkowski nauczył się sporo. Prawy naraz nad lewą ręką w wykonaniu yy, Soboty. To, co mnie dziwi, nie wiem, czy Państwo to widzą na swoich ekranach, zakładam, że tak, to e, łańcuszek na szyi u Marka Soboty.
Wiemy, że e, biżuteria e, w ringu jest oczywiście e, no, niewskazana, żeby nie powiedzieć zabroniona, więc e, no, dziwi mnie to, że to akurat przeszło, no ale to już zostawiamy. Przechodzimy do tego, co się dzieje między linami ringu. Bardzo dobra pierwsza runda. Ocenę e, zostawiam sędziom. Ja swojego faworyta mam, natomiast jeśli chodzi oczywiście o to, jak punktowałem tę pierwszą rundę.
Ring wolny, runda druga.
Druga runda pojedynku Szczepkowski-Sobota. Szczepkowski, przypominam, zawodnik z niebieskiego narożnika, dwudziestoczterolatek z Nidzicy. Natomiast Sobota, dwudziestosiedmiolatek z Warszawy. Och, teraz ten prawy doszedł na szczękę Soboty. Jeszcze jeden prawy na koniec tego zwarcia. I teraz ładna akcja ofensywna ze strony Soboty. No myślę, że niełatwą robotę mają akurat w tym pojedynku sędziowie, bo tutaj się po pierwsze dużo dzieje, po drugie te ciosy, które są wypuszczane, to są w większości ciosy celne. No i dobry pojedynek na pewno dla oka kibica, bo tak jak wspomniałem, w moim odczuciu jak na razie jest to pojedynek stojący na najwyższym poziomie. Widzimy teraz uderzenie poniżej pasa. Nie wiem, czy nawet ma suspensor Sobota. Wydaje mi się, że nie, więc to jest kolejny tutaj problem. Natomiast też trzeba powiedzieć jedno, raczej na galach białych kołnierzyków w większości ciosy, które widzimy, to są te ciosy jednak w górne partie ciała, więc te, które lubimy najbardziej oglądać, ale też najbardziej lubią zadawać je sami pięściarze. O, teraz Szczepkowski ma dobry fragment. Och, odwrócił się Sobota, ale teraz, no nie wiem, akcja została zatrzymana, a nie mamy mm, ani decyzji o liczeniu, ani upomnienia, więc y, taka sytuacja nieoczywista, no ale jesteśmy na gali białych kołnierzyków, oczywiście wybaczamy tutaj wszystko. Nie to jest tutaj najważniejsze. No i znowu próbuje w zwarciu gdzieś korzystać z tych ciosów na korpus Szczepkowski. Przełożył sobie teraz Sobotę. Och, gapiostwo teraz ze strony Marka Soboty. Dał się przestawić w narożnik i zainkasował tam dwa, trzy celne ciosy.
No i znowu mamy gdzieś tam zatrzymanie tej walki. Koniec drugiej rundy. Trochę na sfrustrowanego po tych dwóch starciach wygląda być Marek Sobota. Czy tak rzeczywiście jest, nie wiem. Przypomnę tylko Państwu, że po tym, po tej walce będziemy mieli kolejną licytację, ostatnią już dzisiejszego dnia i zostaną nam dwie ostatnie walki wieczoru. Pojedynek na dystansie czterech rund między Witoldem Majewskim a Damianem Kubiakiem, eliminator do pasa gali Białych Kołnierzyków. Natomiast w walce wieczoru Dawid Szczypiński zmierzy się z Maciejem Dąbrowskim. Jeden z zawodników jest tutaj reprezentantem miejscowym, a więc reprezentantem Ząbków, dlatego też to jest jako walka główna dzisiejszego, dzisiejszego wieczora.
Ring wolny, runda trzecia.
No i wracamy jednak do, tej, do tego pojedynku, który bardzo nam się podoba, przynajmniej mnie, mam nadzieję, że Państwu również. Pojedynek między Adamem Szczepkowskim i Markiem Sobotą. Adam Szczepkowski, zawodnik z niebieskiego narożnika, a więc te niebieskie elementy na jego spodenkach są tutaj dosyć, bardzo, dosyć dobrze widoczne. No i widzimy, że przede wszystkim to, co jest fajne, panowie wchodzą w otwartą wymianę, wchodzą w półdystans, tutaj nikt nie chowa się za gardą, a jeden przepuszcza swój atak, tylko tu widzimy otwartą wymianę, dlatego też trzeba bardzo skrupulatnie patrzeć na to, jak układa się tutaj częstotliwość ciosów i jak proporcjonalnie to wygląda, żeby móc uczciwie ocenić, kto w tej walce jest lepszy. Teraz ładny taki lewy stopujący ze strony Soboty spada na głowę Szczepkowskiego. No każdy z zawodników ma swoje momenty w tej walce. Ja, jak już powiedziałem, jestem pełen uznania dla Szczepkowskiego, o ile e, to, co e, napisał, to, co powiedział o sobie, że e, trenuje boks od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no to trzeba powiedzieć, że jak na tak krótki staż na sali pięściarskiej, naprawdę prezentuje przyzwoity poziom i przyzwoity boks. No i też potwierdziły się moje słowa dotyczące kondycji, bo walka toczona w bardzo dobrym tempie, a obaj zawodnicy, jak widzimy, trudy tego pojedynku wytrzymali, bo mogę tak powiedzieć, bo zostało trzydzieści sekund do końca rywalizacji, wytrzymali raczej bez większych problemów. Teraz dobry moment Szczepkowskiego. Wpada w klincz Marek Sobota.
No widzimy tutaj obaj sekundanci wydali takie komendy, po których zawodnicy, można powiedzieć, czekali na inicja-, inicjowanie ataku przez rywala. No i ta końcówka była taka, że nikt tutaj jakiejś wielkiej akcji nie zrobił. Czekamy na werdykt. Widzimy bardzo zmęczony Sobota, ale on dał z siebie naprawdę bardzo dużo.
Zapraszam do ringu celem uhonorowania uczestników tej batalii prezesa zarządu Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Ząbkach spółka z o o pana Janusza Tomasza Czarnogórskiego.
Werdykt dla mnie jest, powiem szczerze, bardzo interesujący, bo mam swojego faworyta. Zobaczymy, czy się nie pomyliłem.
Zapraszam to, Tomasza Mazura w roli e, oczywiście postaci uniwersalnej, zastępującej e, właśnie niniejszego gościa V I P. A my, proszę Państwa, mamy już werdykt. No i tak jak sędziowie orzekają, następująco wszyscy trzej trzydzieści dwadzieścia siedem. Jednogłośne zwycięstwo na punkty odnosi Adam Szczepkowski.
A więc
Freestyle Fight Nidzica.
nie pomyliłem się. Adam Szczepkowski był tym, który wyglądał lepiej na przestrzeni trzech rund. Zasłużone zwycięstwo, ale to nie znaczy przy tym werdykcie, że tutaj mieliśmy taką sytuację, że wszyscy trzej sędziowie wskazali na Szczepkowskiego i wszyscy trzej we wszystkich trzech rundach. Nie świadczy to o tym, że ten pojedynek był taki bardzo jednostronny, bo naprawdę kawał fajnego boksu pokazali obaj zawodnicy. Mówiąc te słowa, wiem, że mówię o gali białych kołnierzyków i wiem, że może czasem przesadzam w tych proporcjach, natomiast jestem pod wrażeniem. To są ludzie, którzy na co dzień zajmują się innymi rzeczami niż boks i to, co tutaj widzieliśmy między innymi ringu, było naprawdę na fajnym, atrakcyjnym poziomie.
I pamiątkowa fotografia, która będzie historycznym wspomnieniem tej konfrontacji dwóch przedstawicieli tak zwanych białych kołnierzyków, którzy walczyli w ramach dziewiątej gali bokserskiej tej federacji, która rozwija się intensywnie.